Okej widzowie, rozpędzamy tą osiemnastotonową świnię <laughs> i zaczynamy obróbkę. Siemanko drodzy widzowie, witam Was kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Operator C N C dwa zero. Słuchajcie, jest to drugi odcinek z, z cyklu trylogii y, odcinków, które dzisiaj nagrywam w Warszawie. Jest ze mną Daniel. Siemanko Daniel.
Siemanko wszystkim.
Jest to odcinek, na który nie ukrywam, czekałem najbardziej, ponieważ najbardziej mi się podoba maszyna, która stoi za naszymi plecami. Jest to frezarka pięcioosiowa firmy Ibarmia, yy, hiszpańskiej produkcji. Maszyna, która kosztuje kupę pieniędzy i która jest po prostu zajebista. Widziałem ją po raz pierwszy na targach, zrobiła na mnie ogromne wrażenie, ale widziałem też, że jest bardzo mocno popularyzowana w Stanach Zjednoczonych, między innymi u Titana Glory, czyli Titans of C N C, kanał na YouTube, tak się nazywa.
Tak jest.
Yy, świetnie. Dla mnie petarda, bardzo mi miło, że mogę zobaczyć tutaj to cudo w akcji, ale Daniel, oddam Tobie głos, abyśmy porozmawi- porozmawiali trochę o specyfikacji. Przede wszystkim, może tytułem wstępu, parę słów o firmie Ibarmia, o tej maszynie pięcioosiowej. Mamy tutaj Heidenhaina.
Tak jest. Tutaj mamy Heidenhaina e, sterowanie T N C sześćset czterdzieści, czyli, czyli najnowszy. E, ogólnie jeżeli chodzi o samą firmę Ibarmia, jest to firma hiszpańska. E, maszyny są wszystkie produkowane w Hiszpanii. Ta konkretnie maszyna jest to nowość tak naprawdę na rynku. E, tak naprawdę Ibarmia e, od niedawna wyszła z założenia, że czemu by nie spróbować wyprodukować maszynę, która jest produkowana na stok. Tak? Ma konkretnie zamkniętą konfigurację. Dzięki temu e, jest dużo szybciej dostępna. Klient tak naprawdę, jeżeli nie ma jakichś e, specjalistycznych wymagań co do obróbki, a potrzebuje sztywnej maszyny dynamicznej, pięcioosiowej, to ma możliwość ściągnięcia sobie maszyny ze stoku tak naprawdę. Dzięki temu jest dużo szybciej u klienta i, e, i nie ma problemu z dostępnością.
Mhm. Jeżeli chodzi o gabaryty, jaki tutaj duży gabaryt możemy założyć na całość stołu? Jak również tutaj zaraz zmienimy kadr na kamerze, więc zobaczymy sobie, jak to wygląda w środku maszyny, ale chodzi mi o to, o gabaryt całościowy w X, w Y, w Z oraz o detal, który możemy położyć na stole obrotowym.
Mhm. Jasne. Jeżeli chodzi o przejazdy, e, no to tak, po Y mamy osiemset milimetrów przejazdu, tak samo w Z również osiemset milimetrów przejazdu. Oś C, e, która jest e, osią ciągłą, e, mamy możliwość założenia maksymalnie detalu o średnicy do tysiąca stu milimetrów. Sama średnica stołu obrotowego jest to osiemset milimetrów. Łączny gabaryt po X stołu jest to tysiąc siedemset pięćdziesiąt milimetrów. E, Po e, długości, szerokości siedemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt milimetrów. E, I tak, tutaj mamy, tak jak widać, osobno stół e, obrotowy oraz stół stały. Ale gdybyśmy mieli detal, który jest długi, dłuższy niż sama długość stołu stałego, nie ma najmniejszego problemu. Mamy możliwość bez, e, na sterowniku Zablokowania całkowicie osi C, która e, niezależnie nie wpływa na to, na obróbkę i na działanie maszyny. Jeżeli boimy się, że przez przypadek możemy ruszyć osią C, a będziemy mieli zamocowany detal, tak? Bo to, to jest raczej niepożądane, bo mogłoby bardzo duże szkody w maszynie zrobić, to mamy możliwość bez problemu ją zablokowania, przez co możemy wykorzystać e, całkowicie, całkowitą długość stołu.
Całkowity zakres.
Tak jest.
Mhm. Super. Jeżeli chodzi o obroty, standard dwanaście tysięcy, tak?
W standardzie mamy dwanaście tysięcy. Opcjonalnie jest rozszerzenie do piętnastu tysięcy. Wrzeciono S K czterdzieści w standardzie, opcjonalnie H S K sześćdziesiąt trzy.
Mhm. A czy większa maszyna jest już na większym stożku, czy to dalej, dalej jest I S O czterdzieści?
Nie, nie, jeżeli chodzi o stary, to tylko i wyłącznie I S O czterdzieści albo H S K sześćdziesiąt trzy. Jeżeli byśmy chcieli już powiększyć sobie do stożka pięćdziesiąt, to już wchodzimy jakby w inną, e, e, inny, inne modele maszyn, tak?
Okej, a y, przejazdy na G zero, czyli ten szybki posuw, jak to wygląda? Jak, jak szybka jest ta maszyna?
Po X mamy tutaj do dyspozycji pięćdziesiąt, X, Y pięćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt metrów do biegu, po Z czterdzieści metrów.
pięćdziesiąt. No to sporo, to sporo.
Tak, jest bardzo dynamiczna maszyna e, i naprawdę sztywna, pomimo nawet tego e, elektrowrzeciona.
Mhm. A jak wyglądają prowadnice? Czy to są, y, wszystko jest na ślizgach, na liniałach? Jak to wygląda?
Wszystko, tutaj wszędzie są oczywiście liniały, tak? W standardzie i tutaj e, nie ma innej opcji.
Czyli to jest standard.
To jest standard, tak jest.
No czyli można od razu powiedzieć, że to jest bez zbędnego gadania maszyna typu premium.
Dokładnie tak, no. Ibarmia już bardzo wysoko mierzy i, i naprawdę biorąc pod uwagę e, możliwości tej maszyny, to już, to już zdecydowanie jest segment premium.
Dobra, parę słów o tym, y, jakiego typu mamy dzisiaj tutaj obróbkę.
To tak, w pierwszej kolejności będziemy sobie obrabiać, frezowa- będziemy frezować kulę, e, czyli ob, e, obróbka symultaniczna w, we wszystkich pięciu osiach, e, żeby pokazać możliwości e, frezowania symultanicznego, dynamikę maszyny oraz tutaj też możliwość jak, mm, pokazanie, że maszyna na, dzięki temu, że ma osobno st, y, stół stały oraz stół obrotowy, to mamy bez problemu możliwość zamocowania dodatkowo detalu na stole stałym i mamy na tyle dużo miejsca, że e, bez problemu się pomieścimy, tak? Czyli załóżmy, w pierwszej operacji robimy jakąś obróbkę zgrubną, tak? Tu konkretnie będziemy drzeć materiał, żeby pokazać sztywność tej maszyny, a na przykład na stole obrotowym jakieś inne zamocowanie, jest wymagana taka obróbka.
Będziemy wygibasy robić na pięciu osiach.
Dokładnie tak.
Y, jeszcze takie pytanko, y, co mamy tutaj w standardzie? Czy wyrzutnik wiórów w standardzie?
Oczywiście tak.
Chłodzenie przez wrzeciono?
E, chłodzenie przez wrzeciono jest opcją, tak samo jak chłodzenie powietrzem jest opcją, sonda jest też e, opcją. W standardzie, tak jak widzimy, mamy stół stały, oś e, Maszyna ogólnie jest o kinematyce, tak jak widzimy, stół oś C jest stołem obrotowym, o, e, głowica oś B jest uchylna w zakresie plus minus sto pięć milimetrów. W standardzie mamy magazyn sześćdziesięciopozycyjny, dwanaście tysięcy obrotów, e, chłodzenie jest oczywiście standardowe i tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o standard.
Do, dobra, a, a, mhm, a jeżeli mamy na przykład już chłodzenie przerzuconą, do ilu bar możemy to y, chłodzenie...
No to w zależności od tego, jaką pompę, bo mamy od dwudziestu, dwadzieścia siedem e, bądź sześćdziesiąt barów, tak? Tak jakby są dwie możliwości.
Mhm, czyli jeżeli sześćdziesiąt barów, czyli nawet wchodzi nam tutaj już, albo dla kogoś, kto kupuje taką maszynę, usługa wiercenia lufowego.
No oczywiście, jeżeli mamy takie chłodzenie, no to zdecydowanie jest taka możliwość.
Dobra, super, no to co? Ja nie mogę się doczekać, aż odpalimy tą maszynę. Pokażemy, co tutaj się wyprawia. Zobaczymy pokaz yy, możliwości tej maszyny, bo oczywiście pewnie nie pełen, bo to jest wiadomo, no to jest maszyna, która jest tutaj na pokaz, to, to nie ma tutaj detali, które wykorzystamy tutaj w stu procentach, żeby pokazać, co ta maszyna potrafi.
No tak, tak, tak. No,
Ale ja nie mogę się doczekać i przechodzimy do obróbki.
no dokładnie, no ja osobiście chciałbym pokazać jej pełnię możliwości, ale no pierwsza rzecz jest maszyna niezakotwiona, bo jest to maszyna typowo demonstracyjna, więc nie możemy jej jakby przykotwić na stałe. E, dodatkowo nie ma chłodziwa, bo tutaj to nie jest na przykład haas, tak, że pakujemy na tira w całości i jedzie do klienta, tak. Tutaj tą maszynę trzeba rozebrać.
A rozebrać trzeba.
E, tak, trzeba ją rozebrać, no bo jest to dosyć duży gabaryt. E, no i nie wiem, czy jakikolwiek transport byłby w stanie ją w całości przetransportować.
A...
Dlatego, dlatego nie ma chłodziwa, no bo tutaj oczywiście no, maszynę trzeba by było e, uszczelnić, tak? A uszczelnienie teraz, później to wszystko zdzieranie, to zdecydowanie nie będzie dobrze to wyglądać.
Jasne.
Więc w miarę, w miarę możliwości pokazujemy, co ona potrafi, ale tak czy siak potrafi dużo.
Okej, widzowie, rozpędzamy tą osiemnastotonową świnię <laughs> i zaczynamy obróbkę. Dzięki, Daniel.
Dzięki.
Okej, drodzy widzowie, mamy to. Nasza osiemnastotonowa świnka zrobiła robotę. Ja ogólnie jestem pod wrażeniem. Już generalnie widzę tą maszynę na naszej hali. Wiadomo, nie wiem za ile lat jeszcze, <laughs> ale jestem mega zajarany.
Jak najbardziej.
Yy,
Musisz, musisz, do, musisz dotrzymać słowa.
tak, tak. Co chciałem zauważyć? Przede wszystkim wiadomo, maszyna jest na showroomie, więc ona nie jest zakotwiona.
Tak jest.
Przede wszystkim na co ja zwróciłem uwagę, no to tutaj wiadomo, wyginanie na piątej osi, fajnie się ogląda, wiadomo, że kule, kula nietechnologicznie jest wykonana, też nie jest takie istotne, chodzi tutaj o możliwość maszyny i, i, i ruchu, tak.
Tak, żeby pokazać, co ona potrafi.
Ale ten jeżyk naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie. Tak jak mówiłem, maszyna wystoi na, na luźnych stópkach, a ile ona pozbierała?
Tak.
dwadzieścia milimetrów w Z i dziesięć, dziesięć A E, nie?
Tak jest.
Szerokości.
dwadzieścia A P, dziesięć A E.
A naprawdę dźwięk był tak po prostu przyjemny, to tak jak porównałem, jakby na Haasie jechał frez dziesiątka, no tak wiadomo, że no nie do końca, ale, ale no naprawdę dźwięk był przyjemny. I przede wszystkim wiórek. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale zobaczcie widzowie, jak pięknie jest odprowadzone ciepło do wióra. Super. No też y, chyba to jest wpływ płytek, które są założone. Może byś, Daniel, powiedział więcej o tej głowicy i o płytkach.
Tak, to jest głowica e, producenta Kyocera, jest to głowica jeżowa o średnicy sześćdziesiąt trzy milimetry. Mamy tutaj płytki e, z wcięciami, cztery, cztery wcięcia. Część płytek ma cztery wcięcia, część płytek ma trzy wcięcia. Wiadomo, w tym celu, żeby, e, żeby nie zostawiały nam e, tutaj na materiale widoczne po prostu te wżery, te wcięcia.
Śladów.
Jest to głowica typu mech i tak jak mówię, tak jak już Kacper powiedział, dwadzieścia milimetrów w głąb naraz. E, I tutaj tak jak jeszcze wróćmy do tego dźwięku, no tak naprawdę to jest, był dźwięk taki czysty, tak?
Bardzo czysty.
Czysty dźwięk obróbki, tylko i wyłącznie słyszeliśmy obróbkę. Nie było słychać żadnych, żadnych drgań, nie widać, nie, nie słychać było e, obudowy ani nic, więc naprawdę maszynka jest bardzo fajna, bardzo sztywna i można naprawdę na niej robić e, cuda.
Tak. Nie. Zajebista maszyna. Generalnie ja jestem zakochany, w sumie jest to moja miłość od pierwszego wejrzenia, bo już zakochałem się w niej w Kielcach, jak zobaczyłem ją razem chyba z tobą, nie?
Tak, tak, widzieliśmy się w Kielcach dokładnie.
Stałeś w maszynie. Zajebista, mi się mega, mega podoba. No i trzeba zbierać kasę, szykować robotę i stawiać halę.
Oczywiście.
Daniel, bardzo Ci dziękuję za pokaz, mi było bardzo miło, przekazana wiedza naszym widzom. Mamy tutaj wydźwięk fajnej maszyny. Zaraz jak zakończymy nagrywanie, ja sobie ponagrywam trochę z gimbala, żebyście mogli bardziej obszernie widzieć, jak ta maszyna wygląda. Ja Ci bardzo dziękuję.
Ja również dzięki. Pozdro dla wszystkich.
Pozdro, widzimy się w kolejnym odcinku.